Dzisiaj w rodzinnej Oleśnicy witamy Wojtka Bartnika. Konferencja prasowa zapowiadająca kolejną galę Suzuki Boxing Night 18 w Oleśnicy. To będzie chyba dla Ciebie coś szczególnego.
No oczywiście, w moim mieście będę mógł być w narożniku wspaniałych chłopaków, których mam nadzieję, że najlepszych wystawię. No chciałbym, będzie to mecz Polska-Węgry, czyli będziemy walczyć z naszymi przyjaciółmi, ale w ringu nie ma przyjaciół, więc wierzę w to, że pokażemy świetny boks. Tradycję Oleśnica ma. W latach 60. były tu 3 kluby, więc dzisiaj jest jeden tylko. Myślę, że tutaj kibice oleśniccy i nie tylko zjawią się z chęcią, będą chcieli zobaczyć te walki.
No właśnie, Suzuki Boxing Night zawita pierwszy raz. Znamy markę Suzuki, wiemy, że to duże widowisko z dobrym boksem olimpijskim. Jak myślisz, jak tutaj wytrawni kibice, którzy właśnie znają się na boksie, jak przyjmą?
No ja myślę, że ja bym powiedział więcej. Bardzo Suzuki Boxing Night jest to, uważam, wysokiego europejskiego formatu impreza. Trzeba sobie szczerze powiedzieć, bo no i tutaj wiadomo, do tej otoczki pięknej trzeba dołożyć tą wisienkę na torcie, którą będzie fajny skład. Myślę, że najlepszych uda się wystawić, czyli to będzie najprawdopodobniej 4 medalistów Mistrzostw Europy. Durkacz młodzieżowy sprzed 2 lat, Brach, do tego Słomiński aktualny, trzeci zawodnik Europy z tego roku i Niedźwiecki, więc tutaj, no i też jest dużo fajnych innych pięściarzy, którzy chcą się pokazać na tej imprezie.
Jest to też duża rzecz dla Oleśnicy. Przekaz będzie w TVP Sport, więc wymiar nie tylko sportowy, ale też i marketingowy, prawda?
Marketingowy, tak, ja tutaj właśnie też będę chciał wcześniej, żebyśmy przyjechali, żeby kadra pięściarzy przyjechała 2 dni wcześniej. Chciałbym właśnie zrobić takie spotkanie kibiców, na które już dzisiaj zapraszam. Będzie to przed dzień gali w Amfiteatrze Oleśnickim. Oleśnica jest piękna, jest cudowne miasto. Prawa miejskie uzyskała w 1255 roku. Mamy tutaj mnóstwo zabytków, pałace, zamki, kościoły, także jest czym się chwalić. I też bym chciał tym naszym zawodnikom pokazać coś jeszcze innego, jak tylko ten ring, nie wiem, tą salę sportową.
No ale to może o tym opowiedzmy, że w jakiś sposób ta twoja kariera, brązowy medal, ostatni medalista olimpijski, czy tutaj będzie wyjątkowo świątecznie?
No tak, ja myślę, że jeżeli pomysł mam na to fajny pomysł, chciałbym coś fajnego zrobić. Jest fundacja która się nazywa Polski Boks Olimpijski i chciałbym przez tą fundację zrobić kilka rzeczy. Z panem prezesem rozmawiałem wstępnie, chciałbym dać do licytacji, chciałbym, żeby taka licytacja została przeprowadzona na ringu w Oleśnicy podczas tej gali, nie wiem, w jakiejś przerwie powiedzmy. Chciałbym dać replikę medalu olimpijskiego, chciałbym dać swój zegarek firmy, nie będę mówił jakiej, ale jest to szwajcarski zegarek, który wygrałem w programie Jaka to Melodia. Więc chciałbym go przekazać też na ten cel, żeby zbierać pieniądze, pomóc tutaj pewnemu dziecku z naszego miasta. To jest mój cel. No i też niby tak, benefis mój, ale tutaj ja będę chciał też podziękować moim wspaniałym trenerom, którzy przez te 30 lat boksu, bo 30 lat temu zdobyłem medal, a tak naprawdę w ringu byłem też 30 lat, więc pomogli mi w tym, kim jestem. Zdobyłem medal na Mistrzostwach Europy, na igrzyskach i tak dalej.
Czyli tak naprawdę to tak nie tylko święto boksu, ale też i twoje święto, ukoronowanie kariery, można tak powiedzieć.
Tak mówią, no benefis 30 lat. Ja czuję się, jakby to było wczoraj tak naprawdę. Czuję się bardzo dobrze, ale tak, myślę, że warto o tym wspomnieć też pod kątem właśnie młodych. Ja ciągle młodym naszym pięściarzom mówię, opowiadam historię, sami chcą tego, proszą mnie o to, żeby opowiadać im igrzyska, nie wiem, w Barcelonie, w Sydney czy Mistrzostwa Europy. Opowiadam te emocje, te trudności, które były. Tak, zdobyłem 10 razy tytuł Mistrza Polski. Udało się, czasami się może i udało, ale zdobyłem. I też mówię, chłopaki, więcej wiary w siebie i myślę, że te przesłania, które im tam daję, one są właściwe.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam.